Witam Was bardzo serdecznie w czwartkowy wieczór, godzina 20:15, 17 na zegarku radiowym, tak więc zaczynamy naszego hiszpańskiego szota. Ja mam na imię Agnieszka i podzielę się dzisiaj z Wami moimi doświadczeniami o uczeniu się, w jaki sposób skutecznie uczyć się języka hiszpańskiego i każdego innego języka, bo te rzeczy, które Wam dzisiaj przekażę, posłużą Wam zarówno do hiszpańskiego i do każdego innego języka. Witam Was jeszcze raz bardzo gorąco w ten gorący wieczór, mega, mega ciepły, prawie jak w Hiszpanii albo jeszcze cieplej niż w Hiszpanii. I zaczynamy. Więc tak, zakładam, że moi słuchacze, a przynajmniej większość z Was na pewno uczy się jakiegoś języka, a mam nadzieję, że jest to język właśnie hiszpański. Ja uczę od bardzo, bardzo dawna, pamiętam na studiach już zaczęłam dawać lekcje takie prywatne, zwykłe takie korki, można by to nazwać, i no już trochę lat minęło, jakieś 15-16 lat zajmuję się nauczaniem i zauważyłam wiele rzeczy. Mianowicie pierwsza rzecz, jaka jest ważna, jeżeli jesteś osobą początkującą, to koniecznie musisz być systematyczny czy systematyczna. To jest naprawdę bardzo ważne. Jeżeli zaczynasz się uczyć jakiegoś języka, dobrze, żebyś na początku swojej przygody z językiem hiszpańskim albo każdym innym zasięgnął rady nauczyciela, żeby nie popełniać błędów już na samym początku, bo jeżeli na początku nauki zaczniecie uczyć się źle, to później te błędy zostaną powielane, powielane, powielane i jak już będziecie na jakimś poziomie, to nie pójdziecie wzwyż z poziomem, tylko zostaniecie cały czas na tym samym poziomie, będziecie popełniać te same błędy i bardzo ciężko będzie Wam je wyeliminować. Tak więc na początku transmisji, <laughs> nauki, przepraszam bardzo, koniecznie zasięgnijcie porady jakiegoś nauczyciela, bądź też można się uczyć z YouTube'a za darmo, jest mnóstwo materiałów w internecie, z których też można korzystać. Więc jeżeli jesteś na początku drogi, to pamiętaj, systematyczność. Jeżeli będziesz robić duże przerwy między jedną a drugą lekcją, to ta nauka nie będzie skuteczna. Według mnie optymalnie jest przysiąść do języka, żeby to miało taki fajny efekt, przynajmniej 3 razy w tygodniu, co drugi dzień. Tak więc no nie mówię o nauce tutaj z nauczycielem co drugi dzień, oczywiście. Jeżeli macie takie możliwości, to jak najbardziej możecie skorzystać z takich zajęć, natomiast finansowo czasami bywa to za drogo po prostu i polecam po prostu co drugi dzień chociażby przysiąść sobie samemu, posłuchać filmiki na YouTubie i poczytać jakieś książki, posłuchać telewizji i tak dalej.
To, co jest najważniejsze w kolejnej rzeczy, jeżeli jesteście już na jakimś poziomie, powiedzmy sobie, podstawowym i wiecie już, że są takie słuchy, że albo ktoś jest wzrokowcem, albo ze słuchu się uczy. Ja akurat uczę się ze słuchu, ale bardzo dużo moich uczniów jest wzrokowcami i oni potrzebują sobie wszystko pisać, rozkładać na drobne części. Według mnie nie do końca jest to dobre, ale rozumiem te osoby, że chcą to zrozumieć, bo jeżeli czegoś nie zrozumieją, to się po prostu tego nie potrafią nauczyć. Okej, więc pozwalam coś takiego robić jak najbardziej, ale to, co jest najważniejsze, według mnie, jeszcze raz podkreślam, według mnie najważniejsze jest wyjść ze swojej strefy komfortu. Co to znaczy? Że jeżeli jesteś wzrokowcem i wszystko musisz zapisywać, to istotnym elementem, bardzo istotnym, jest wyjść z tej strefy komfortu i zacząć słuchać. I gdy zaczniesz już słuchać i nie będziesz się czuć komfortowo, może nawet nic nie będziesz rozumieć. Po jakimś czasie w końcu zacznie coś do ciebie docierać, zapamiętywać się zaczną jakieś słowa i tak dalej. Owszem, możesz sobie notować, możesz sobie pisać jakieś tam rzeczy, notatki, słowa, które ci zapadną w ucho, a nie wiesz, co znaczą, więc spokojnie, zapisz to i koniecznie wtedy sprawdź w słowniku, co to znaczy. Jestem pewna, że kiedy będziesz słuchała czy słuchał po raz kolejny tego samego materiału, to już na pewno to samo słowo wpadnie ci dużo szybciej w ucho, a kolejne słowa zaczną wpadać dalej. I w ten sposób, według mnie, zawsze to rekomenduję swoim uczniom, słuchać po kilka razy jednej audycji, jednego audio. Tych materiałów na YouTubie jest naprawdę cała masa i można sobie posłuchać takich materiałów nawet dla początkujących, czy też osób uczących się i kilka razy. To jest moja główna rada. Oczywiście, jeżeli ktoś jest słuchowcem, czyli uczy się ze słuchu, no to oczywiście słucha, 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 jak najbardziej. Co można słuchać? Można słuchać piosenek. Jest taki program, jest taka aplikacja na telefon, nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale jak znajdę, to Wam tutaj w komentarzach zamieszczę tą aplikację, gdzie leci sobie muzyczka, wybieracie sobie poziom od A1 do B2 bodajże i leci muzyka ze słowami hiszpańskimi i musicie wysłuchać słowa, które są śpiewane. I są luki, w które należy wstawić słowo, które się usłyszało. Nie trzeba go pisać, bo ono jest tam napisane i tylko się klika paluszkiem które słowo usłyszeliście. Nawet jak nie wiecie, co to znaczy to słowo, to ono już gdzieś zapadnie Wam w pamięć. Także to też jest dobra metoda do zapamiętywania różnych słów. Oczywiście należy wybierać piosenki jakieś sensowne, a nie jakieś takie, które nie mają głębszego sensu. I treść jest taka sobie, bo takich hiszpańskich piosenek jest cała masa. Tak więc wybierajcie piosenki, które lubicie przede wszystkim, które mają fajny dźwięk, taki rytm i to też pomaga zapamiętać słowa. Co dalej? Słuchanie radia. Jak najbardziej słuchanie radia. Oczywiście jesteśmy w Radiu Zawiercie, www.radiozawiercie.pl. Przypominam, tam też można nas słuchać, nie tylko mnie, ale moich kolegów. I są różne tematyczne audycje, ale można też słuchać radia hiszpańskiego, co też bardzo polecam, no bo w przerwach między piosenkami mówią po hiszpańsku właśnie. Owszem, jest to troszeczkę dla osób na wyższym poziomie, no bo jednak Hiszpanie dość szybko mówią, aczkolwiek, tak jak powiedziałam, nie zawsze musisz rozumieć, co do ciebie się mówi. Ważne, żebyś osłuchiwał się, czy osłuchiwała się z danym językiem, z daną intonacją i te słowa same powinny się zapamiętać. Co dalej? Oczywiście Netflix bądź inne kanały tego typu, na których możesz oglądać filmy. To, co rekomenduję, to oglądanie filmu po hiszpańsku. Możecie sobie puścić, jeżeli jesteście na naprawdę niskim poziomie, napisy po polsku i wsłuchiwać się, co mówią. I oczywiście wiadomo, jak czytamy, to gdzieś tam pomału te słowa zaczną się zapamiętywać. Natomiast jeżeli jesteś już na troszeczkę wyższym poziomie, ale jeszcze nie takim, żeby rozumieć filmy, to i tak polecam słuchać z napisami, ale hiszpańskimi. To też jest bardzo istotne. Wtedy, jeżeli nawet nie usłyszycie dobrze tego, co mówi lektor, znaczy się lektor, speaker, no bo tam jak oglądacie filmy hiszpańskie na Netflixie, czy w ogóle w telewizji hiszpańskiej, to nie ma lektora, tylko każdy ma swój głos, każdy ma swój podkład, dubbing, o tego słowa mi brakowało właśnie, dubbing, każdy ma swój głos. Jeżeli jest to oczywiście film hiszpański, hiszpańskiej produkcji i aktorzy są Hiszpanami, no to oczywiście mówią po hiszpańsku i fajne to jest. Dlaczego? Ponieważ każda osoba inaczej mówi, inną prędkość stosuje, tak? Więc słuchanie tych filmów pomaga ci nie tylko przyzwyczaić się do innej osoby, do innego tonu, czy dialektu nawet, bo też Hiszpanie, nie sami Hiszpanie występują w filmach, ale też są to osoby spoza Hiszpanii. Tak więc ten dialekt, który możecie usłyszeć w filmach, jest na tyle różny i to też Wam pomoże w tym, że jak tam będziecie w Hiszpanii bądź gdziekolwiek indziej, gdzie się używa języka hiszpańskiego, to na pewno łatwiej Wam będzie zrozumieć osoby, które do Was mówią, no bo będziecie już przyzwyczajeni do tych różnych dialektów. Tak więc jeżeli macie zajęcia tylko z jednym nauczycielem, to też nie jest to do końca dobre. Warto jest od czasu do czasu porozmawiać z innymi osobami. Takie zajęcia też oferujemy my, ja w mojej szkole języka hiszpańskiego. Są zajęcia ze mną, ale też mamy native speakera, native speakerkę konkretnie Lucianę, już ją poznaliście na poprzedniej audycji. Więc jeżeli ktoś ma ochotę porozmawiać sobie z kimś innym, to rozmawia sobie z kimś innym. Czasami jeszcze jest inna osoba, współpracuje z wieloma ludźmi, więc można porozmawiać sobie naprawdę z różnymi osobami i ten dialekt za każdym razem będzie inny. I to jest ważne. To jest bardzo ważne, żeby umieć rozróżniać inne osoby. Co dalej? Audiobooki i czytanie. Czytanie książek. Powie mi ktoś, dobra, na poziomie podstawowym nie da się czytać książek, bo nic się nie rozumie. W jaki sposób czytać książki? Przede wszystkim musicie ją dostosować do swojego poziomu. Jeżeli jesteś na poziomie początkującym, no to wybierz książki dla ciebie właśnie. Są takie książki na poziomie podstawowym A1, gdzie jest tekst napisany bardzo prostym językiem i jestem przekonana, że jak będziesz po 2, 3 miesiącach nauki języka hiszpańskiego, to będziesz w stanie przeczytać ten tekst. Ale w jaki sposób to robić? Nie możesz czytać i skupiać się na każdym słowie, które czytasz i żeby je rozumieć, bo się nie nauczysz. Po 2 stronach się sfrustrujesz i już nie będziesz chciał czy chciała czytać dalej, bo ci się nie będzie chciało, bo to jest naprawdę mega męczące, żeby co drugie słowo sprawdzić w słowniku, co znaczy. Tak więc nie. Czytamy całą stronę i próbujemy wywnioskować puentę, czyli główną myśl. Jeżeli to się uda, to super. Oczywiście podczas czytania możesz sobie podkreślać, zaznaczać słowa, których nie rozumiałeś czy nie rozumiałaś i później je sobie sprawdzić. Są też książki, gdzie mają vocabulario z boku strony i to też pomaga, więc szybko wzrokiem można zawsze sobie zasięgnąć. I pamiętajcie, że w słowniczku, w vocabulario są słowa kluczowe, więc znając te słowa i rozumiejąc jeszcze coś oprócz tego, to na pewno będziecie w stanie zrozumieć główny kontekst treści.
I tak sobie czytacie książkę. Czytacie, czytacie, czytacie i w ten sposób nie męczycie się tak szybko, a jakieś słowa zostają. Jedna jeszcze bardzo ważna rzecz. Czytajcie na głos. Czytanie w myślach idzie dużo szybciej. Nie wymawiacie tych słów. A to jest bardzo ważne, żeby czytać na głos. Wtedy sam czy sama siebie słyszysz, musisz wymówić to słowo, więc automatycznie je słyszysz, wypowiadasz i pracuje więcej bodźców i one też spowodują, że lepiej się zapamiętuje. Także czytajcie na głos. Koniecznie oczywiście. Do tego bardzo fajne są książki, gdzie występują audiobooki, czyli gdzie możecie jeszcze słyszeć tekst, który czytacie i wtedy te osoby, które są jeszcze na poziomie początkującym, mogą słyszeć prawidłową wymowę danych słów. Tak więc to też spowoduje, że na pewno dobrze się nauczycie. Czasami ktoś popełni błąd w czytaniu i nauczy się tego słowa. Na przykład takim częstym błędem jest słowo cocina i ludzie mi czytają kokina. Tak więc słuchając audiobooków i śledząc wzrokiem treść, nie popełnicie tych błędów. Będziecie wiedzieć dokładnie, jak przeczytać i później warto właśnie samemu przeczytać jeszcze raz ten tekst na głos oczywiście i tak w ten sposób kilka razy to zrobić i na pewno słowa się zapamiętają. Jeżeli jesteście na wyższym poziomie, to vocabulario w książkach zazwyczaj jest hiszpańskojęzyczne i wydaje mi się, że jest to wystarczające do tego, żeby osoba, która jest na średnio zaawansowanym bądź zaawansowanym poziomie, sobie poradziła i czyta dokładnie w ten sam sposób. Czyli jeżeli rozumiesz główną myśl, to już nie sprawdzaj każdego słowa w słowniku, bo będzie to frustrujące i nie przyniesie oczekiwanego efektu. Widziałam w komentarzach, że Natalia napisała nam nazwę tej aplikacji. Tak, Natalia, to jest właśnie ta aplikacja, która jest o piosenkach, że jest wpisywanie tych słówek. Więc skoro znasz tą aplikację, to na pewno ją testowałaś i chętnie myślę, że inne osoby dowiedzą się o tym, jaka jest ta apka, więc możesz tutaj w komentarzu napisać, czy próbowałaś, czy nie, jak działa, czy skuteczne, czy nieskuteczne i jak to wygląda. Kolejna sprawa, którą robią osoby. Robią sobie fiszki. Robicie sobie coś takiego, że piszecie sobie słówka, na odwrocie tłumaczenie i w ten sposób wkuwacie.
Osoby, które uczą się ze mną hiszpańskiego, dobrze wiedzą, że nie cierpię tej metody, ale też nie zabraniam, bo jeżeli ktoś ma taką ochotę, owszem, okej, ale zawsze proszę, żeby dane słowo, którego się nauczysz, czyli weźmy sobie słowo, nie wiem, la radio, bo jestem teraz w radiu, więc niech będzie la radio, więc jak masz słowo radio, to zbuduj z tym słowem jakieś zdanie. Na przykład zadaj pytanie, ¿dónde estás? ¿Estás en la radio? Czyli gdzie jesteś? Jesteś w radio? Starajcie się używać gotowych, całych fraz, a nie pojedynczych słów. Co z tego, że się nauczysz słowo radio, jak nie będziesz umiał czy umiała zapytać się, gdzie jesteś, czy jesteś w radiu. Także ja rekomenduję stosowanie tych słów. Oczywiście, jeżeli jesteś na poziomie początkujących, to te słowa, znaczy zdania dobierz do twojego poziomu. Niech to będą proste, niech będzie się składało z 3, 4 elementów to zdanie. Ale niech ono jest i to zdanie sobie powtarzaj, a nie samo słowo. Jeżeli jesteś na wyższym poziomie, to co rekomenduję, to na przykład macie jedno zdanie ze słowem, niech będzie dalej to radio, estoy en la radio, ale na przykład la semana que viene voy a estar en la radio también, czyli że w przyszłym tygodniu też będę w radiu, czyli używam innego czasu, czyli zmieniam to na czas przyszły. Albo mogę powiedzieć, że hace dos semanas también estuve en la radio, czyli 2 tygodnie temu też byłam w radiu. Tak więc to samo zdanie, ale zamieńcie je sobie na czas przyszły albo na czas przeszły. I tak 3-4 różne zdania z tym samym, to samo zdanie, ale w różnych czasach. To też bardzo fajnie działa i też pomaga nauczyć się gramatycznie mówić, szybko przechodzić między czasami. Także to też rekomenduję i właśnie na lekcjach często pojawiają się takie rzeczy, że a powiedz mi to w przyszłym tygodniu, jakby to było, tak? Czy tam w przyszłym roku. I to też bardzo dobrze działa na pamięć i też jak mamy jedno konkretne słowo, to żeby zbudować zdanie na wyższym poziomie, musicie użyć szereg innych słów. Także nie tylko ćwiczycie czasy, w którym czasie konkretnie powiedzieć, tylko też musicie rozwinąć całe vocabulario, albo jeżeli macie słowo trudniejsze niż la radio, bo przecież mogą być trudniejsze słowa, to też zdanie będzie bardziej skomplikowane. Jeżeli jesteście na dużo, dużo, dużo wyższym poziomie, to możecie mówić, a co by było, gdybym to ja była w radio? No więc tych konfiguracji takich zdań może być cała masa i tego to Wam polecam, bo to bardzo, bardzo fajnie działa. Widzę to na podstawie zajęć, które prowadzę i takie elementy też wprowadzam i to działa po prostu świetnie.
Dobrze, no co dalej? Tu już powiedziałam w zasadzie wszystko to, co rekomenduję. A czego nie robić według mnie? Czyli tak, nie wkuwajcie słówek na pamięć. Same słówka ci nic nie dadzą. Pamiętaj o tym, same słowo nic ci nie da. Próbuj budować z nich zdania, czyli nie wkuwamy słówek na pamięć. Jak masz fiszki, to sobie dobuduj do niego zdanie. Nie uczyć się na pamięć, bo pamięć jest zawodna i zawsze jest coś takiego, że metoda skojarzeniowa. Bardzo to na dzieciach działa i dorosłych też, mimo iż wyobraźcie sobie, że mamy słońce, na przykład el sol, dzisiaj bardzo mocne słońce było. No i jakiego koloru jest to słońce? No na przykład el sol es amarillo. I już macie gotowe zdanie. I teraz, jeżeli zapomnicie słowa amarillo, tego koloru żółty, amarillo, to powinno Wam się kojarzyć słońce amarillo, el sol es amarillo i całe to zdanie, gdy się nauczycie tego całego zdania, to się okaże nagle, że nawet jak będziecie chcieli powiedzieć, że coś innego jest koloru żółtego, na przykład camisa, camiseta es amarilla, no to w głowie gdzieś tam to słońce Wam się pojawi i metodą skojarzeniową też bardzo fajnie się uczyć. Więc nie wkuwamy na pamięć, nie uczymy się na pamięć, tylko właśnie kojarzymy jedno do drugiego. No i to, co powiedziałam jeszcze na początku, rekomenduję, żebyście nie uczyli się, szczególnie na początku swojej drogi, sami, bo popełniacie dużo błędów, uczycie się źle. Owszem, jest bardzo dużo materiałów w internecie, na YouTubie, ale też nie wszystkie są dobre. Tak więc na samym początku bardzo, bardzo mocno Wam polecam, żebyście korzystali z pomocy specjalistów, osób, które na tym się znają, a to też trzeba trafić na dobrego nauczyciela. Więc jeżeli znacie jakiegoś nauczyciela, możecie go tutaj polecić w komentarzach, czy napisać, kogo byście polecali. Jakie są Wasze pytania? Jeżeli ktoś ma pytanie, jak uczyć się, albo może ma ochotę podzielić się ze mną, w jaki sposób uczy się języka hiszpańskiego i chce się zapytać, czy dobrze to robi, to możecie do mnie zadzwonić pod numer telefonu 32 32 68 475. Jeszcze raz podam: 32 32 68 475. Bądź też w komentarzu na Facebooku, ale tam jest opóźnienie, więc nie widzę na bieżąco wszystkich tych Waszych komentarzy, ale jeżeli uczysz się hiszpańskiego albo jakiegokolwiek innego języka i masz ochotę zadać mi pytanie, czy coś robisz dobrze, czy źle, to jestem dla Ciebie, do Twojej dyspozycji. Możesz właśnie teraz zadać mi to pytanie, dzwoniąc do radia Jeszcze raz podam Wam numer telefonu. To już ostatni raz, 32 32 68 475. Bądź też napisać na Facebooku w komentarzu. To były moje rady, z których ja korzystam podczas... <laughs> Dziękuję bardzo za rekomendację, tak, to ja, <laughs> dobry nauczyciel, mam nadzieję, że dobry. Sądząc po tym, co mówią moi uczniowie, to chyba tak, no bo nie byliby ze mną chyba tak długo i uczniowie, którzy ze mną są, no to naprawdę ze mną są bardzo długi czas i od zera do później konwersacji i tylko konwersacja. Oliwia dała, Elisa Peña ma swój kanał na YouTubie, bardzo fajnie, dzięki, że dałaś nam znać, bo tego typu materiały właśnie rekomendowane są bardzo przydatne i dzięki temu właśnie możesz się podszkolić w swoim języku. To były moje główne rady i najważniejsza, którą już wspomniałam, to jest wyjść ze swojej strefy komfortu. Jeżeli bardzo dobrze czujesz się pisząc czy czytając, to musisz to zmienić i zacznij słuchać. Dobrze, widzę, że nie ma innych pytań. Pamiętajcie, dajcie rekomendacje w komentarzach, kogo polecacie, jakie kanały, na pewno, bo jest cała masa tego, jeżeli korzystacie z czegoś, to podzielcie się z innymi, niech też skorzystają. Tymczasem będę się w takim razie z Wami żegnać, skoro nie ma już pytań, chyba wszystko powiedziałam, to znaczy, że byłam dobrze przygotowana. O, dzięki Aga, znowu polecasz mnie. Miło mi bardzo. Życzę Ci przyjemnego wieczorku, bo ja już się będę żegnać, a na Radiu Zawiercie, www.radio Zawiercie, posłuchacie sobie piosenki, którą przygotowałam dzisiaj dla Was, Chino i Nacho. Fajny rytmik na ten wieczorny czas. Trzymajcie się cieplutko, ale nie za gorąco i do zobaczenia. A właśnie jeszcze w przyszłym tygodniu, słuchajcie, będzie wywiad. Będzie wywiad, będziemy rozmawiać o futbolu. Moim gościem będzie Tomas. I wywiad oczywiście będzie po hiszpańsku. I będziemy sobie rozmawiać o futbolu, jak Hiszpanie celebrują, a dzieje się. Miałam okazję. Tak więc widzimy się w przyszłym tygodniu. Muchas gracias y hasta la semana que viene. Adios. Ciao.